Siemanko ziomeczki, od razu przypomnę o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji i do dołączenia do klanu OSK3R Team w Brawl Stars. A to kolejny odcinek z podróbki Brawl Stars, coś tam Cards, nie pamiętam jak się nazywa, ale coś. No i tak, już widzicie, sobie chwilę pograłem, ale tak. W tym odcinku odblokujemy następną postać. Jest to Colt, czyli Lampo. Tak, otworzymy sobie skrzynkę. Jak widzicie, kupiłem wszystkie punkty w sklepie do Shelly. No i odblokujemy sobie Colta. Jak widzicie, Colt jest moją postacią w Brawl Stars. Zobaczymy, jak będzie nam szło nim w... No. Chwilę sobie przypomnę nazwę. Oczywiście w SUPERCATS. I tak. Zagramy sobie pierwsze duo. No i od razu wam powiem, że to nie jest takie duo, że walczysz, tylko są power cubesy, tylko są bronie, są apteczki. No są takie na przykład, że no, super moce, więc widzimy się w walce. Jak widzicie, już jesteśmy. Pamiętajcie, 5 łapek w górę i kolejny odcinek z tej serii, a na 10, a na 7 łapek w górę zaczynamy z tego maraton. Czyli odcinki codzienne. Widzicie, to się zbiera się takie skrzynki i z tej skrzynki na przykład wyskakuje. Chcę, że można walczyć, patrzcie. Widzicie, takie bronie różne. Dobra, zabijemy go za chwilę. Coś dużo żyć ma. Dobra, jest nasz. Teraz widzicie, zbieramy broń. Słabe małe obrażenia ma ten moja postać, Lampo, czyli Colt. Pamiętajcie, dołączajcie do tej gry, instalujcie ją. Wtedy sobie będziemy mogli razem pograć. No bo szanujemy się, niedługo Brawl Stars będzie na wyginięciu. Szej. Zabiłem go. Możemy broń wymienić, ale ja nie chcę. Ja też tej gry tutaj do końca nie ogarniam, więc nie wyzywajcie w komentarzu. A tu sobie dobrze teraz poradziłem, dobra. Zabijemy go. Pięknie. Dużo drużyn jest. Dobra, ulta zmarnowałem teraz.
Znowu ult leci. Pomóż mi, obijemy ich. Dobra, jak widzicie. Dobrze nam idzie. Tam teraz jest takie coś jak w Fortnite, że skrzynki są. Tu jest jakiś budynek, do którego można wejść. Zajęliśmy drugie miejsce, przepraszam, że tam widzimy się w następnej rozgrywce, przepraszam za to, że za błąd techniczny, ale weszedł mój wuja do pokoju. Widzimy się w następnej rozgrywce. Teraz pójdziemy sobie Coltem na Gem Graba. Zawsze zagrałem rundkę, żeby się rozgrzać. Wygraliśmy. No, zobaczymy, jak nam pójdzie. Pamiętajcie, 5 łapek w górę i maraton codziennie filmy z SUPERCATS. Jakbyście chcieli Brawl Stars, napiszcie w komentarzu. Odcinki chyba się pojawiały 2 razy dziennie, bo jestem tak wciągnięty w tą gierkę, że... Dobra. To się przydało na wyższy level ulepszyć tego Colta, bo na razie takie małe obrażenia zadaje. Dobra, na blisko. Żeby nie umrzeć. Dobra. Chyba El Primo mi się wydaje. Zabiję, zabiję. Nie. Bo niestety umarłem. Widać, że tutaj te boty. Czy to są chyba, to nie są chyba boty. Dobra, już mamy 6. Dobra, jak widzicie, jest odliczanie. Dobra, teraz ulta zużyjemy, żeby się obronić. Coś strzeli, więc trzeba uważać, żeby na blisko nie podeszła. No i chyba wygraliśmy już. Dobra. Jest wygrana. Teraz pójdziemy na solo Coltem. Czy Lampo. Widzimy się w rozgrywce. Dobra, już jesteśmy, jak widzicie. Też muszę się nauczyć, że jak wszystkie postacie wyglądają. Ale wiem, że na pewno chciałbym sobie skupić skina do Colta. Tak, idziemy tutaj pod broń. Dobra. Po co się to zniszczyć?
Pięknie tam jest. Dobra, zabijemy go. Dobra, jest nasz. Tam się jakaś skrzynka lepsza respi.
Oskarek, na razie!
Cześć wuja! Dobra.
Oskarek, na razie!
Cześć wuja! Dobra.
Schabowe będą, se pojimy trochę.
Mhm.
Nabrać masy.
Dobrze. Dobra, teraz zbieramy, przepraszam tutaj. Ale wuja jedzie już. Tutaj ten leczenie. Się wydaje, że to jest jak... Że możesz tam jedzie bronie różnych postaci. O dobra, to jest coś lepszego. Tylko tak bomby tego, bo... Ale strzelił. To był chyba ten, jak się nazywa? Brock. Dobra. Filmik się trwa 7 minut. Pójdę jeszcze sobie Shelly na solo. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Widzimy się w rozgrywce. Dobra, zostało nas 4 na mapie. Nie wiem, czy wymienić tą broń, ale wymienię, bo to jest chyba broń tego Brocka. No, jak widzicie. To jest nawet ten, strefa się pomniejsza jak ten Brawl Stars. Trzeba krzaki sprawdzać. Dobra. Jest, jest. Zabijemy go, dobra, pięknie. Jest teraz showdown jakby. Tu się podleczymy. Dobra, idziemy na nią. Dobra. Jest, pięknie, win. Chyba będzie plik 10, no. Dobra, ziomeczki, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę, 5 łapek w górę i robię to maraton. Filmy są codziennie, a nawet po 2 dni chyba, albo filmiki codziennie, albo 2 razy dziennie, ale chyba codziennie, chyba jeden raz dziennie. Zostawienie łapki w górę, do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza, przypnę wam serduszko. Może niedługo się pojawi Brawl Stars. Tutaj odblokujemy Bulla. Dobra. No, to było na tyle. Siema, cześć, pa.